O, i te sofki.
Jaki cheater?
Co?
Jaki cheater? No mówisz, jaki cheater?
Ale co, nie powiedziałem ci też, co?
Powiedziałeś, że jakiś tam cheater coś napierdalał, coś tam.
<sighs> Nie wiem.
Jebcie się w dupę.
To co, bliski time?
No nie wiem, oni cię wyruchają.
Nie, ja ich wyrucham.
Ja to te detali to na ziemi.
Tak, jebłem tak, zaraz się pierdolę drugi jest z tej strony, od góry teraz. Tylko też tak nie bliskiego, bo trzeba ich... Ja mu nic kurwa nie robię, gościu.
Aha! No!
No to może jest cheater faktycznie.
Trzeci level, kurwa, mnie zabił?
Aimbot, aimbot. Ja go rozjebię. Ale kurwa coś jest nie teges, bo ja pierdolę, napierdalam piorunami, nic mu się nie działo temu nigerowi, nie?
No wiem, wziąłem.
Co gówno gra kurwa jebana. <coughs> Ta ilość bugów rozpierdala. A jeszcze bardziej mnie rozpierdala ludzie piszący na grupie, że kurwa w tej grze nie ma bugów. No kurwa takie.
Żeby z Kylo.
Aha. <coughs> Boże tego. Nie, ale kurwa stoję 2 metry od murzyna napierdala. Chuj, nic się nie dzieje, kurwa. Może typ miał rację, że to są serwery zjebane, nie wiem.
Może. O, Hanek to dostanie bliższego solidnego.
No. Trzeba Luka tylko wyjebać.
Kurwa.
Gdzie oni są?
Tam.
Tu ktoś jest po prawej?
Hanek.
Do góry czy... Nie.
Na dole.
Czego rozjebać, póki Luka nie ma przy nim. A już chyba jest.
Jak poleciał, kurwa, to widzieć jak poleciał, ja pierdolę!
Kurwa, gdzie on jest?
Co to było, kurwa?
Wykurwiam Luka, dawaj go. Ej, gdzie on jest? Ej, tu stoi! Co do chuja? No, a, tym gównem mi wyjebał, fajnie. Aha, na kilometr, kurwa, z tego, ta, fajnie, no, ta, tak było. Wypierdalaj. No, ja pierdolę, ile można żyć, kurwa. Te niedziałające nic, kurwa, ja pierdolę. Kogo?
Wudera bierzesz?
No chcesz go brać, to wiesz.
Gdybyś to kurwa widział. Przyciągnąłem
Ale widziałem, kurwa, gdzieś w górę poleciał, potem gdzieś, kurwa, na bok.
<laughs> przez pół mapy, kurwa, poleciał praktycznie.
Ja pierdolę.
A potem ten Łukasz mnie kurwa też mnie wyjebał, kurwa, z pół mapy. No, zajebista kurwa gra.
Weź, co ta gra odpierdala, to nie.
Zajebista kurwa gra. Chyba na amerykańskich serwerach kurwa jakieś mocniejsze pusze kurwa są.
Te, po chuju. Mocniejsze lagi to na pewno.
Pierdolec. Nagrywałeś to?
Ta.
Ja pierniczę, no to jest jakiś żart.
O kurwa, oni tu są.
O, kurwa, o.
I tańczą dla mnie.
A i to mu może kurwa nic nie robi, ta.
Aha.
A, fajne zdolności ci powiem. Kurwa, zejść na dół.
Jestem.
<laughs> Jak się wyjebał. No, kurwa, Ja pierdolę, zajebista gra, kurwa! Zajebista! No, przez to gówno mnie kurwa zabił. Ta, kurwa, no. Ja pierdolę, kurwa, weź. Nie, już kurwa, nie gramy na tym więcej, co to kurwa jest? Kurwa, dwójkę trzy razy odpala, też się nie chciał odpalić, kurwa. I zajebał mnie jeszcze z tą dwójkę, weź, kurwa.
No kurwa!
No co to jest, kurwa, weź. Gówno gra jebana. No, aha. Broń się, broń się, broń się. Znaczy, trójkę może odpalić, nie? Więc... Aha, no, no.
Aha.
<coughs> Daj mi go. Kurwa, nie, ale odpalam dwójka, to mnie normalnie dopierdala, kurwa, to nie wiem.
Kurwa no.
Kurwa, co te serwery mają, kurwa, downa jebanego, czy co? Nie znasz potęgi ciemnej strony. Mówi ten, który przed chwilą, kurwa, zdech. <laughs>
Kurwa.
Weź.
Wygrałbym z tym Anakinem, ja bym się mógł na chwilę odsunąć.
Wierzę, kurwa, ja pierdolę. No ale kurwa, ja włączam dwójkę, kurwa, jakie zdolności się wysrywają i chuj.
Wiem, widziałem.
A, jestem frajer jebany. Dawaj go. A, fajne duszenie, kurwa, no. A gdzie jest ta druga szmata? A jest za nim. Nie mam, nie jeden miał bloku, ale... Aha. No to pomógł mi w sumie. Dziękuję. Dobra, szybko trzeba zajebać tego chuja tępego. W dupę zestać tego, kurwa. No aha, ile on ma, kurwa, już... No, co do chuja, on ma HP, kurwa, ile mi wyjebał. Jebany frajer. Dawaj, wal, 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 wal. S. Kurwa, co to jest? Ja pierdolę, kurwa, i biję go, kurwa, on mi więcej HP, kurwa, zabiera. No fajnie, kurwa.
Kurwa, Master Panda. No sobie go zabił.
<laughs> Weź. Beka w chuj. No i te wyłączone, kurwa, miecze, ta jest. Kurwa, ale końcówki się świecą. <laughs>